Siemano, ja jestem XCasperus, a to jest pierwszy mój filmik na kanale XCasperus. No i ja postanowiłem, że nagram pierwszą serię na, na moim kanale z Minecrafta. Jesteśmy teraz na Minecrafcie jeden kropka siedem cztery, jak możecie zauważyć w górnym lewym rogu. Co ja gadam? W dolnym, e, w dolnym lewym rogu. No i, i zaczniemy. I właśnie, może nie wiem, jak nazwiemy to mm, mój świat. Hmm. Hmm. Jak to nazwać? Dobra, bierzemy sobie wielkie biomy. Oczywiście. Tylko już nie anuluj. Stwórz świat. Może nazwiemy Przygody Casperusa. O, może tak nazwiemy tą serię. I mam taką dzisiaj takie informacje, takie, no powiedzieć, że jestem w sumie nowy na YouTubie, to proszę mnie nie hejtować za to, ale w sensie, że po jakimś czasie, bo teraz tak właśnie e, będę tak w sumie, żeby jakaś muzyczka była w tle, będzie jakaś na przykład, jeszcze nie wiem, czy będzie intro, bo sobie właśnie załatwiłem, tylko nie zobaczymy jak to będzie, ale prawdopodobnie nie będzie jeszcze, no, pierwszy nie będzie jeszcze intra, no to zobaczymy, nie będzie, no. Po jakimś się dopiero renderuje się właśnie świat, to zaczniemy, zaczniemy survival. I chyba wziąłem y, domyślny, ale zobaczymy. O, aż tu renderuje. No, renderuje się, o. Tutaj wylądowaliśmy w biomie taki, no, teraz trochę ladży. E, tak właśnie się przedstawia mój skin. Będziemy właśnie nagrać sobie tutaj, tylko trochę tu chyba przesadziłem z F P S-ami, mam sto dwadzieścia cztery okej. O, dobra. To zaczniemy. Pierwszą rzecz, co zrobimy. Najpierw zrobimy quest. Osiągnięcie ekwipunku. Dobra, zrobimy. I od razu mówię, że to mój kiedyś sobie używałem właśnie to. Możecie zobaczyć, tu mam taki mata coś na wieście, ale to e, od razu mówię, że to kiedyś sobie tak nazwałem po prostu jakiś nick po prostu. I miałem skojarzenie z Władcą Much i właśnie sobie taką nazwę do Minecrafta wziąłem właśnie. I właśnie na takim będę grał. No i będziemy, zbierzemy sobie troszeczkę drewna. Zrobimy pierwsz, pierwszą rzecz, to e, będziemy zrobili sobie crafting. O, właśnie quest mamy zrobiony. Dobra, zaraz tylko zbierzemy ten drewno, oczywiście. I zaraz wam powiem, o co mi chodzi, że planuję serię, jeszcze niektóre serie z poza Minecraftem. E, typem jest jeszcze Morrowind. Na, e, opiszcie, czy chcielibyście Morrowinda na moim kanale.
The Elder Scrolls trzy Morrowind. Możecie skojarzenie mieć to z Skyrimem, bo to aktualnie jest najnowszą wersją Skyrim. Lol. Mamy krzak róż. Spoczko. No. Teraz by się przydał trochę tych kwiatków, bo gdzieś musimy się też zamieszkać. Właśnie nie wiem, gdzie zamieszkać. Zobaczymy właśnie, nie wiem, gdzie zamieszkamy sobie. Zobaczy się jeszcze. No właśnie, zobaczy się właśnie, właśnie. Zbierze, zabijemy tą zarakowę. Krowę, te brzozówki. Okej, to zbierzemy, zabijemy, zrobimy sobie jakieś, nie wiem. Dobra, drewniaka zrobimy, pola, polowanie na to atak. Dobra, kruka, larwa, teraz śmierć. Okej, zaraz kilo pójdziemy. Zrobimy sobie kilo, bo... No. I ja gram właśnie z Minecrafta, gram od jeden kropka dwa pięć. Już trochę tam znam tego, już tak rok gram Minecrafta, właśnie a te renderowanie. Jakim cudem przed chwilą tu nie było renderowania takiego mega wielkiego. Teraz pewnie będzie to, nie będzie takich lagów, ale u mnie niestety będzie, bo to się renderuje świat, to się nie dziwię. A może zmieńmy trochę to, no. O jeden trochę chunk mniej. No i w sumie zebraliśmy trochę tego drewna. To teraz czas na kopanie kobla właśnie. Zabijmy jeszcze trochę świnek. Pożarcie, bo tutaj trochę będzie trudno. Weźmiemy, o, trudny jest, jakimś cudem. Dobra, unikam w to. I gdzieś musimy się wyruszyć, nie wiem. Wrócić tam, gdzie byłem, czy gdzieś iść do kopalni. Dobra, wróć, pójdziemy wzdłuż brzegu i może jakiś znajdziemy jakiś biom fajny. Tam zapowiada się jakaś wyspa. Tu bagno. Ja bardzo bagno bym nie chciał właśnie. No. Dobra, to zróbmy tutaj jakoś siebie. Tam widzę jakiś, tu mam jakiś tam fajny żarcie, jeszcze jakiś żarcie, że głód się zaczyna. To jeszcze na żarcie, ale tu fajnie, no to jest las brzózek. Jeśli to się przyda, dla mnie, dla mnie się to się przyda, ponieważ to jest jakiś taki magazyn, to jest jakieś magazynów. A, ten render. Męczący render, ale się nie dziwię, okej. Okay. No. Właśnie, proszę jeszcze, no jeszcze raz proszę mnie nie hejtować, bo jestem taki nowy, to proszę mnie nie hejtować, bo dopiero zaczynam nagrywać na YouTubie, to proszę mnie nie hejtować. Hmm. Dobra. To teraz zrobimy, nie wiem, teraz może pójdziemy do kopalni. Zrobimy sobie tam dziurkę tutaj, dobra, to jest. Weźmiemy sobie trochę kobla. Będzie jakby znalazł, To byłoby, to byłoby niesamowite. Cave'a chyba dzisiaj nie znajdziemy. Chyba może znajdziemy, ale to tylko po węgiel przyjdziemy i spadamy stąd, bo nie chce się po prostu jakiś znaleźć teren i może jakąś wioskę znajdziemy. To będzie chyba dobrze, ponieważ zamieszkamy sobie przez jakiś, no, zrobimy sobie nockę, a po prostu gdzieś się zrobi domek i jeszcze zobaczymy jeszcze to. Teraz kolejnego tego, co nie chciałbym. O, jest! O wielku mowa! Węgiel, ja. Zrobimy, zrobimy sobie te pochodnie i będzie git chyba. Tylko wykorzystajmy do końca te drewniaki. Już nie chcę sobie... I kamienne zacznę już używać. I właśnie jeszcze chciałam powiedzieć, że, że ten mój tekst będzie bardziej taki let's player, let's play, ponieważ taki będę po prostu prowadzić gry na przykład z Minecrafta, to trochę będzie z serii. Będzie może troszeczkę, będę taki jeszcze nagrywał odcinki, yy, takie minigamesy będę nagrywał. A to, to, to chyba będzie czasami będzie to, będą te odcinki. Zobaczymy jeszcze. Najpierw chciałem tak kilka odcinków nagrać z, z tej przygody Casperusa. Później zacząć serię z Morrowindu. No, już mamy trochę węgla, to byśmy sobie, no. Zaraz przypalimy sobie żarcie, albo, no, przypalimy. Skóra by się przydała, zrobimy jakieś łajdackie rzeczy. Albo z dnia, okej. Weźmiemy sobie już ten crafting i w drogę. Zobaczymy to, jak to pójdzie. Hmm. No, tam się ten crafting fajny. O, wełna. Przyda się, ponieważ yy, wełnę zabijemy te krówki, te nie, krówki, owcy zabijemy. I zrobimy sobie z nich e, łóżko. Jak będzie, wypadnie ich tak dużo wełny, to tak, zrobimy to. Nie, jeszcze nie starczy, właśnie to zbierzemy trochę tego psa. O, parę fragmentów tego Steve'a chyba. Może tak, tak samo, nie. Dobra, zrobimy sobie, pobawimy się barwieniem, tak. Bo w Minecrafcie jest takie zabawione rzeczy, no, mamy taką szarą zbroję. Dobra, szara taki skóra, fajnie się teraz to... Czy ty... Czy nie mówcie, że to... Wow, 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 Ludzie, nie wiem co, albo gdzieś tutaj osiedlimy się, ponieważ taki biom też jest, yy, doszedł właśnie, jak to yy, pamiętam, to jeden siedem dwa też doszedł taki. To zostawimy sobie dwie krówki i dwie owce, yy, dwie świnie, ponieważ przydałoby się jeszcze ten troszkę sobie zrobić, yy, no. Żarcie i tutaj gdzieś się musimy zamieszkać, bo tutaj taki biom trzeba, trzeba go użyć, użyć. Zabij się krów, no świnio! No, no. Jeszcze jedna to umrzyj, umrzyj, umrzyj. O, mamy dwie świnki, super. Jeszcze jedna świnka jest, to możemy ją zabić. No i będzie git, już będzie, tutaj będziemy mieć żarcie i teraz może najlepiej, żebyśmy jakieś, nie wiem, żebyśmy umrzeli, bo trochę daleko poszliśmy sobie. Ale okej, jest biom jakiś taki fajny. Grzyby są jeszcze, super. Gdzieś tutaj zamieszkać w sumie. No. No to jest pytanie. Gdzie tu zamieszkać? O, Wonder mi się troszkę to tak e, mniej, ale okej. Dobra, teraz będziemy musieli, naprawdę będziemy musieli to jeszcze się przydało ten jedną grzyba. O, mamy, robimy sobie zupę. Pokażę wam zupki. Pewnie wszyscy wiedzą, jak się robi zupki. Zupka, no, grzybową zrobimy sobie. Dawno nie jadłem zupy grzybowej i traktowałem, to sobie przypomnę. Przypomnę sobie, jak, ale pamiętam, bo oglądałem, no, takiego youtubera, no, Vertez po prostu. Vertez oglądałem i on taki właśnie zupki robił sobie, jak nie miał żarcia, no. Jest grzyb, tu jest, tu sobie, zrobimy sobie jedną zupę grzybową. Jest zupa, zupa grzybowa. Dobra, teraz mamy na kilka, no trochę pojemności możemy iść w ten teraz, poszukać tutaj teren. I chyba szukam sobie jakiś teren, bo się zaraz zbliża noc. To nie wiem właśnie co zrobić. Wiecie co? Jakbyśmy zamieszkali w lesie. Tutaj w lesie w tym. To byłby dobry pomysł w sumie. Tak, tak w lesie bym tutaj trochę wyrąbał i bym tutaj domek zrobił, ale to właśnie nie wiem jeszcze, albo po prostu obok miejsca właśnie. Brzuski tu mam jeszcze tutaj. No, kraina, piękna kraina.
Ludzie, chyba tam pójdziemy. O. Sądzę, że tam pójdziemy i tutaj będziemy mieli wejście od razu sobie wejście, zrobimy do tego i tutaj zrobimy jakiś farmę. W tym, w tym lesie. Zobaczcie się jeszcze. Ale tak, dobra. Tu zrobimy sobie bazę stojową, tylko żeby tam nie było jakichś mobki. Dobra. Tutaj sobie zamurujemy się. O, teraz już mamy zakryci jesteśmy. Tylko byśmy sobie tutaj, o, mieli tutaj jeszcze. Tu byśmy zamurowali sobie. Byśmy zrobili sobie pochodnie, trochę oświetlić, żeby nam mobki się nie zrespawnili. Tutaj w naszej bazy postojowej, jak to powie- powiedziałem przed chwilą. Zrobimy sobie jakiś, no. Chyba nie starczy tego kobla, co wykopałem, ale okej, tu sobie niech się przypala żarcie. Kopiemy trochę jeszcze. I zbierzemy żarcie i chyba zakończymy ten już odcinek, bo chyba trochę jest długi nawet, nie wiem, zobaczymy to jak, jak to będzie długi. I chyba te informacje, co powiedziałem, to chyba są ważne, przydały się wam. Zobaczę jeszcze, czy no w sumie będę jeszcze jakimiś innymi, innymi youtuberami nagrywać. W sumie takimi małymi, to może zobaczę się jeszcze, może nagram. A ja tutaj już się skończył. Dobra, mam trochę tego... O kurczę, za dużo chyba tego tutaj tu powinno być. O. O, teraz jest git, tu już jest nawet oświetlone. O, żarcie. Żarcie, ham, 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 ham. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze takie narzędzia podstawowe i tutaj kilof, łopata, siekiera. Nie wiem, zrobimy sobie. Bym jeszcze mógł zrobić motykę, ale nie chcę robić motyki, po co mi? Nie. Jeszcze nie, rob, jeszcze nie będę farmerem. Casperus Farmer. No. Wiecie co? Ja jeszcze tu trochę przepalimy sobie. Przepalimy sobie trochę. Starczy jeszcze? O, starczy, nie. I przepalmy sobie. I, i tu bierzmy sobie jeszcze tego węgla. Wszystko. No i chyba zakończyłem już ten odcinek, bo wydaje mi się, że jakieś dwadzieścia piętnaście minut może być długi. Tylko właśnie zapomniałem, że dźwięku nie mam. Przepraszam właśnie, że nie mam dźwięku z Minecrafta, ale zapomniałem włączyć. Ach. Dobra.
Dobra, to jak się wam podobał odcinek, teraz zdejmijmy sobie te buciki. Jak się wam podobał odcinek, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, na i cześć.